Hejka kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest niedziela i dzisiaj mam mega dużo nauki, ponieważ wczoraj w sumie przed południem nie było mi w domu, potem byłam zmęczona i zrobiłam tylko takich kilka małych rzeczy do szkoły, zawsze coś, ale no i tak dalej jestem daleko, daleko w tyle. I czuję, że po prostu dzisiaj nie wyrobię, ale wstałam sobie dzisiaj trochę wcześniej, wstałam o siódmej trzydzieści, ale byłam tak zlagowana i nie wiedziałam, co się dzieje. I trochę to przygotowanie zajęło mi trochę dłużej, więc teraz jest dziewiąta i właśnie będę się zabierała do nauki. Więc dzisiaj będzie coś bardziej w stylu takiego study vloga. Zrobię sobie teraz listę rzeczy do zrobienia. Ok, więc z tego, co sobie zapisałam, muszę nauczyć się na chemię na kartkówkę, zrobić zadania z chemii, e, opracować zagadnienia z fizyki i się ich nauczyć, e, geografię opracować zagadnienia i zacząć się ich uczyć i zacząć uczyć się tematów z biologii. Więc żebyście wiedzieli, jakie są priorytety, mniej więcej wytłumaczę Wam, jak będzie wyglądał ten tydzień. Więc w poniedziałek mam kartkówkę z chemii i sprawdzian z fizyki, we wtorek mam sprawdzian z geografii, w środę nic chyba nie mam, oprócz tego, że muszę się nauczyć na chemię i w czwartek mam sprawdzian z biologii.
Z czego od środy do piątku są pisane próbne matury, więc przychodzimy na godzinę jakoś po jedenastej, jakoś przed dwunastą, coś takiego i zostajemy chyba do piętnastej w szkole. I to będzie w środę i w czwartek, bo w piątek jadę na wycieczkę. Więc ten tydzień będzie taki bardzo chaotyczny i będzie bardzo dużo nauki, zwłaszcza na biologię, ponieważ ten sprawdzian z trzech, których mieliśmy ostatnio, będzie chyba najtrudniejszy, bo będzie to najwięcej po prostu materiału. Um, a nie mam się tego zbytnio kiedy uczyć, bo w poniedziałek muszę się uczyć już na wtorek na geografię. We wtorek, więc wtorek po mi zostaje i środa przed i po, ale mam też jeszcze dodatkowy angielski w środę, więc jest naprawdę mało czasu, więc musiałabym zacząć już się uczyć dzisiaj. Ale nie chcę też na siebie naciskać, bo wiem, że wszystkiego nie dam rady zrobić w jeden dzień, więc zobaczmy po prostu, ile mi się uda. Najważniejszymi priorytetami są dla mnie nauczenie się na chemię, opracowanie zagadnień z fizyki i ich nauka i chociażby opracowanie na zagadnień z geografii i ewentualnie odpuszczę sobie naukę, a jak będę na siłach, to zrobię więcej. Okej, więc skończyłam robić właśnie fizykę. Troszeczkę zapamiętałam i tak, wiecie, mniej więcej sprawdziłam sobie, co ogarniam, a co nie. No i w większości nie ogarniam, ale to było do przewidzenia, bo ja niestety nie lubię fizyki bardzo.
A few moments later.
Odwołali mi fizykę i nie mam sprawdzianu. Więc mam tylko chemię, geografię i biologię i kartkówkę z P P, ale to nieistotne. Dobra, czas, żeby się pomalować. Chciałabym już zacząć, żeby być ogarnięta. Widziałam ostatnio taki fajny makijaż na TikToku, ale teraz nie mogę go znaleźć, bo oczywiście go nie polubiłam, ale może uda mi się zaraz coś poszukać i go odtworzę.
Okej, więc ja już się pomalowałam i nagram chyba teraz jakiegoś TikToka, bo dawno też nie nagrywam, bo jakoś w tygodniu nie mam czasu, więc teraz to zrobię. Okej, więc jest teraz dwudziesta czterdzieści osiem. Ja się przed chwilą zdzwoniłam z Gabrysią i opracowywałam sobie zagadnienia z geografii w ogóle. I teraz y, muszę tak, umyć się, umyć włosy, ułożyć włosy, spakować się i zacząć taki challenge na ten tydzień, który też będę właśnie nagrywała na YouTube, ale chyba na razie Wam nie zdradzę, co to takiego będzie, ale muszę zrobić też coś związanego z tym. No i spakować się do szkoły i tym podobne, więc no, no nie wiem, no nie wiem, jak ja się tutaj z tym mam wyrobić, ale dobra, bo chciałam się dzisiaj dosyć wcześnie położyć, ponieważ jutro mam na ósmą pięćdziesiąt pięć, bo odwołali mi fizykę, więc wstanę sobie o szóstej, wyszykuję się do szkoły i będę się jeszcze uczyć chemii. Teraz jak już ogarnęłam w miarę włosy, one i tak muszą tak chwilę posiedzieć, to zajmę się cerą. I kupiłam ostatnio e, taki nowy krem na noc z polecenia Gabrysi. I użyłam go teraz drugi raz i w sumie jestem z niego na tą chwilę zadowolona. Nie, nie zużywa się go jakoś bardzo dużo, więc to też bardzo fajnie.
I ja już w sumie szykuję się do spania, jeszcze tylko przed snem sobie rozwalę te wałeczki. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby być ze wszystkimi filmami na bieżąco i oczywiście o łapce w górę, a my widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!